Witaj w bazie straszliwej szóstki.
Dzień dobry. Panowie tu w sprawie pracy, tak? Ja też. Czym przyjechałeś? Ja na rowerze, wiesz?
Zapraszam na rozmowę, panie Gru.
O, jasne, świetnie. O, e, no to lecę, tak? Czcigodna, straszliwa szóstko! Nazywam się Gru! I chyba niepotrzebnie podnoszę głos, bo na tym dystansie wydaje się to cokolwiek zbędne.
Naprawdę sądzisz, że taki dzieciak jak ty nadaje się na łotra?
Tak, ja, ja jestem podły na wskroś. A co, myślicie, że nie?
Zrób coś na wskroś nikczemnego, to pogadamy. Ukradł nasz kamień! Wracaj, ty mały złodzieju!
Go, go, go! Cuidado, cuidado!
Oto, zanieś kamień do bazy, ja zrobię dywersję.
Eh, oh.
Illumination przedstawia.
Zostawcie go mnie!
Już wkrótce.
To mój największy sukces! Ten kamień należał do najstraszliwszych łotrów na świecie!
Załatwmy go!
Teraz będę super łotrem. Wystarczy, że Otto... E, Gdzie jest Otto?
Sí, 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 sí. Uña pozo para ti la pata.
Ty mnie tak tylko nabierasz, prawda? Otto, gdzie mój kamień?
Uh, bella storia. Polka le Dondrov quando le pari pari mene. Il maco Paki Berger. Ah, ah, la papi Parel. Ah, oh no, la partida, la bola. Passa el amigo, no le puedo stopar. Ah, Mahiu, la guetta. Ah, papagato, Palentin. Ah, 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 e la, la punella. Oh là là, le bello bellissimo. La Kiruto. Mua. Topissimo, no?
Mm, twierdzisz, że zamieniłeś moją przyszłość na jakiś otoczak?
Sí. Eh.
Illumination przedstawia Minionki Wejście Gru.
O, nie jestem zła, ale Gdzie jest Gru?
Wkrótce w kinach.